Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku zagrajmy. W kolejnym gameplayu. Tym razem PES 2011, czy 2011. Nowa odsłona PESA, którą zaraz zobaczycie, jeśli nie widzieliście. Ona po prostu dostała w dupę od tej FIFA nowej 11. No cóż mogę powiedzieć. Po prostu PES szedł na psy. Jak jeszcze edycja była 2011, była bardzo dobra, tak ta po prostu daje dupy. Gramy sobie na amator. Wow. Amator, nie mam zamiaru się z nimi użerać. Denerwujemy ten PES. To mamy strip. Strip znaczy się. Jeśli nie wiecie, o co kaman, to są te stroje. Tutaj widzimy, jak się zmienili zawodnicy. Tak, tu kick-off to zaczynamy mecz, a tu gameplay jeszcze się zmienił, zaraz wam pokażę. Tutaj mamy takie Lift Manager, czyli ofensywne zestawienie, zróżnicowane i defensywne. A simple to po swojemu wszystko. Tu formacje, dobra. Jest. No i tak. No niby mamy myszkę, ale myszką tu się nic nie da robić, tylko trzeba wszystko... Po prostu wszystko trzeba robić klawiaturą, znaczy strzałkami w moim przypadku, bo pada pożyczyłem. No i co by tu powiedzieć, mamy tutaj taką listę rezerwowych. Tak. Się wszystko ustawia. Tu triki. Chyba tak. Nie, chyba nie, to nie tu. Dobra. Nie z tym. To więc tutaj przerywam i zaraz zobaczę, czy mnie słychać, bo jakoś się tutaj nie da ściszyć dźwięków. Dobra, to ZW. No i zaczynamy mecz. Grę na chwilę wyłączyłem, bo zmieniłem rozdzielczość, żeby się nagrywało w 16:9. A więc to mamy widok szatni, czyli nic się bardzo nie zmieniło. Możemy podziwiać projekty postaci. Zawodnicy trochę inaczej w tej edycji, że tak powiem, oj, biegają. Czytałem, jak recenzja była, to podobno animacja, znaczy nie animacja, tylko szybkość klatek nie spadała powyżej 60, a mi spadła do 30. Ale to nic. Z frapsem 30 to jest dobrze na full detalach. To skład i tak dalej. To, co zasługuje na pochwałę, są na pewno siatki.
Wiem, że się wykonuje z wody, prawą gałką pada, ale ja nie mam pada póki co. No, oczywiście twarze są idealnie odwzorowane. Tylko nie wiem, na jakim ja poziomie będę grał, żebym mnie zdupił. A jak zdupię, to tam szczegół. I gramy na 10 minut. Jezu. Fajnie. Fajnie, że jest 30 klatek. Strasznie powoli to idzie. I tak, podania są. Taki pro passing z FIFA. Dawaj to. Inaczej oni biegają, te debile. Oj, Dani Alves. No tak, na klawiaturze to jest dupa. O, nieźle. Na klawiaturze jest trochę lipnie. To, co mi się w PESie zawsze podobało i podobać będzie, to jest wygląd siatek. No nie, FIFA tutaj oddała pole. No i zmieniło się trochę wykonywanie rzutów wolnych. I cały ten pasek, wszystko było po prawych stronach, a teraz siłę podania tak ustalamy, mając podgląd. Zaraz wam pokażę. Tutaj sobie nie zmieniłem sterowania. O, widzieliście ten taki pasek. Nie zmieniłem sobie sterowania i jakoś tak. O, teraz jeszcze widzieli. O. I się u mnie podaje XM, a strzela się A. No. O. Op. Zapędziłem się za bardzo. Tak, chyba gram na trzecim poziomie. Wow, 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 wow. Jezu. I teraz są... Ta twórcy poszli na łatwiznę i teraz mnóstwo bramek się strzela z przewrotki, takie finezyjne bramki, wiecie. Tak. Trochę poklepiemy. No wypuść się tam. Rzucaj. Rzucaj, rzucaj. Jaki szczupak. Graficznie dużo się nie zmieniło. No i tak ten pasek wygląda. Jest! Pięknie bramka, piękna bramka. Nie da się cieszyć po zdobyciu gola jak w FIFA. Są ustalone przez twórców cieszynki. I teraz jak powtórki wyglądają? Teraz tak powtórki wyglądają. Są rozmycia i ta powtórka jest najlepsza. O dziwo. No i a siatki są po prostu genialne. No to jest geniusz. I jeszcze jest takie coś, taka bardzo zbliżona kamera. I taka. Taka normalna i taka. Podgląd na samej bramki. Ale nie wiadomo, co się dzieje. Nie wiem, po co ta kamera. Dobra. Mamy 1-0.
I mamy którą minutę? Uuu, 13 minuta. Film będzie co 20 minut trwał. Ale to tam. Se możemy pozwolić. Denerwuje mnie, że nie ma tak za dużo przywilejów korzyści. Nie, sorry, sorry. Fail. O, Messi leci, dziadu. Możemy sobie pozwolić na takie coś. Wow. Żeby wysłać filmik 20-minutowy. A co się będziemy? Dzisiaj mamy Dzień Wagarowicza, moi drodzy. Czyli coś pięknego. Siedzimy w domu. No leć, człowieku. Może chyba taktykę sobie zmienić. Tak, Messi tutaj zapierdziela w tej grze, dosłownie, i w przenośni. Nie wiem, czy to naprawdę jest regular. Dobra. Messi. To jest to obrońca zwalił, nie wiem, czy to był regular, czy nie. Zobaczymy na koniec filmu. Ale chyba tak, bo bramkarz wychodzi. Znaczy próbował wyjść. Dobra. Gramy dalej. Szkoda, że nie mam pada. Ale pożyczyłem koledze. Op, faul. Dobra. Nie chcemy tego widzieć. Uuu. <laughs> Aleś zrobił. Nawet przy rzucie z autu mamy siłę podania. No. Jest tu gdzieś ten Villa. Co on za Maxwellem lata? Wow. To mi nie wyszło. Dorzucaj. <laughs> Brawo, bramkarz focha strzelił. <clears throat> Jak to było? Zaraz zobaczymy. Tu on dorzucił. Tu Messi zapodał, a no tak, sam się dobił chłop. Nie wiem, może zrobię tylko z pierwszej połowy, bo już mamy 4-0, to się zrobi monotonne. Nie, nie 3-0. Już się powoli robi monotonny ten gameplay. Ale tak już ten PES jest. Nie no. <laughs> Głupi jesteś. Miller. O, facet leć.
O. I jeb, przewrotka. No jak mówiłem. Jest pięknie. Pesik nowy, na którego nie mam zamiaru kasy wydawać. Dobre, dobra gała. Bez podtekstów, proszę. Chciałbyś. Facet. Ajajaj, już miałem się odwracać. Dobra, daj piłkę. Poklepiemy. Szkoda, że nie ma jeszcze Arsenalu. Znaczy North London. Chyba tak się ten klub nazywa. O, X, X, X. Co jest? A, spalony. Nie słyszałem gwizdka. Nie ma komentarza, to będzie tak. O, 60 fypsów. I 48, 15. A, get up. WTF. Ty, bo przegram. Co jest? A, mój wolny. Dobra. Relax. Ej. Yo. Już? Jeszcze? Czy już? Nie, jeszcze. Zaraz będziemy mieli batalię z FPS-ami. Weź no sobie zrób te 30 FPS-ów i będziemy grać, nie? No leć to tam. Dobra. Już jest norma. Nawet 60 doszło. To jest, to jest. A, mój rożny chyba. No. I jeb. Co jest? Strzeliłem? To ja strzeliłem. Jak to było? A. No nieźle. A więc skończy się pierwsza połowa. Ja zaraz zobaczę w międzyczasie, ile się nagrywa. I jeśli się nagrywa tak z 15 minut, to zostawię.
Nie będę chyba robił jednej połowy. Dobra, więc mamy przerwę na pierwszą część, 3-0 dla nas. Nie ma tragedii. To więc ja tu na chwilę przerwę nagrywanie. I zaraz się widzimy. Dobra, jestem z powrotem. Gramy następną połowę. Nie mam co się denerwować, 12 minut dopiero film trwa. Spokojnie sobie zagrałem meczyk. O, pięta. To, czego mi brakuje w FIFA nieraz. Ja pierdzielę. Taka bomba. Wija, debilu. Szkoda, że właśnie w Lidze Mistrzów Arsenal trafił na Barcelonę. Przykro było mi z powodu, że musiał odpaść. No dojdzie któryś tam. Messi, Messi, kurde. Taki konus, a tak gra. Oj, nie, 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 nie. Tak, Xavi, taki jesteś mały i dolecisz. No szkoda mi Arsenalu. Całe szczęście tutaj sobie mogę spokojnie grać karierę. I się chętnie przyznam, że właśnie go ściągam, tego PESA, bo naprawdę nie jest warty kupna. Jeśli jeszcze ma jako takie niskie wymagania sprzętowe, to no graficznie jest gorzej niż w FIFA. Ale animacja zawsze ma 60 klatek, bez frapsa wyciągam to lightowo. Z frapsem też widzicie, nieraz jest 60. O. Dobra, więc nie umierać. No nie gadaj, chłopie. Ja się popchnąłem lekko, nie gadaj. Więc co? Komentarz. Jeśli o ocenę. Komentarz dam mu 3? Może 4? Albo nie, 5 niech będzie. Nie słucham go. Nie wiem. Nie znam w ogóle tych typów. A ten komentarz z FIFA do APS to jest po prostu bajka. No więc komentarz 5. Taki ogólny gameplay 7. Nie to! Jezu, chciałem wrzutę. Ogólnie 7, a graficznie tam 7+. Muzyka w menu da się słuchać. Chociaż na stadionie jest też przyjemnie, przyjemnie naprawdę. Mogę dać siódemkę. Czyli ogólna ocena mi wyjdzie no 7 jak byk.
Jep. To jest spalony. No. Oj, Messi gdzieś stał. Zwiją. Więc 7, 7 plus. Pesik nowy. FIFA wygrywa na wszelkich frontach. Tak mi się zdaje, tak jak czytałem. No i jako osobę mogę dać model siatek na 9, albo nawet na 10. Nie, na 10 dam. No, oczywiście na 10. Siatki są po prostu... Au. Są tu genialne. No też i tak będę grał i w to, i w to. Najlepszy PS według mnie pozostaje 06. Nie ma lepszego PESA. Jaki wyjazd. Nie ma lepszego PESA niż szóstka. No i trójka oczywiście. Trójka i dziesiątka. Bo dziewiątka jest taka se, żeby se pograć, ale żeby się nie jarać tak jak się jarało w 06. O kurde. Ale zdupiłem. A nie. <laughs> Wyjazd. O. Jeszcze ci gola strzelę. Nie strzelę. Ale mój rożny. No. A więc znacie moje opinie co do PESA. Wow. Nie tak ostro. Jakbym mógł, to bym cały czas grał w szóstkę. Ale sprzętowo nie mam okazji. Nie no, żartuję. Nie mam szóstki. A chyba nie będę kupował. Dobra. Alves. Tak. Te postacie teraz zupełnie dziwnie biegają. To jest po prostu bajka. Oczywiście muru się nie da ustawić, no bo po co? Da się skakać. Coś ty dał. Człowieku. Dobra, wyjazd. Ja. Nie, no chłopie. Ej, spalony. Dobra. Co ty nie umiesz robić przekładanki? Ty no faul powinien być. Jeszcze ich out. No no, zwaliłem.
Nie klatkuj mi tak. 30 klatek, zawsze mam 60, jak gram. No niestety. Nie ma to jak Fraps. No i Ibrahimowicz, leć za tym, miałeś za tym lecieć. Bo tak sobie czytam wiadomości z Libii i mnie się normalnie serce kraje. Co tam się dzieje. Czytałem dzisiaj, że 6000 mieszkańców już mieszkańców, znaczy powstańców już straciło życie. To jest bomba. Tego Kaddafiego to po prostu zabić mało. Ale są ludzie i są taborety. Wszystko byleby władzę. Coś jak ten Fidel kochany Castro. Alves. Go. Nie no, chłopie. Tak, Castro był, teraz ten Kaddafi, idiota następny. Ja no faul. Co się trzęsiesz? Tak. Ja po prostu nie rozumiem. Po co, na co. A więc skończymy tę kwestię kiedy indziej. To jest tyle z tego gameplayu. PESik 2011. Na razie.